Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecraft Underground. W tym odcinku, jak mówi tytuł, okrutny los. Także idziemy do Netheru. Tylko czy mam wszystko? Nie mam wszystkiego. Nie mam przy sobie żadnego budulca. Trochę cicho dźwięki z gry, najwyżej podgłośnię nieco. Wiadro z wodą myślę, że zostawię, ponieważ ono tam się raczej nie przyda za bardzo. I może bym trochę naprawił kilo jeszcze przed tak pójściem. No połowa powinna wystarczyć na lajcie. Tą wędkę sobie odłożę tutaj. No i co? Lecimy. Między odcinkami poszukałem, gdzie twierdza jest w ogóle. Usłyszałem Lazy i tam już nie poszedłem. Gram ogółem na 1.14.2, także no boję się pigmenów, żeby kurde, bo są problemy z nimi na tej wersji. Ale no postanowiłem przejść z 1.14 na 1.14.2, bo jakichś takich rażących błędów tutaj tak naprawdę nie ma. Tutaj też po drodze sobie pozbierałem kwarc dla poziomu. Nie wiem skąd mam Golden Nugget, ale widzę Magma Cube'a. Ale przylagowało. Cyk, cyk, cyk. I ten mały jeszcze. Wszystkie leżą. Dwa Magma Creamy, zawsze coś. Może się przyda potem do enchantu. Tędy. W dół, w dół. Cyk, cyk. I teraz gdzie była ta twierdza? Dawno nie grałem generalnie. Ale widzę, że tędy wracałem. A twierdzy ani widu, ani słychu. Jakoś super dużo jedzenia też nie wziąłem, kurde, nie przemyślałem tego nieco. No co ta twierdza? Halo. Nie no, ona tutaj była gdzieś. O, dobra. Już zeszedłem nieco dalej. Pochodni też za dużo nie wziąłem, nie zauważyłem. Well shit. Tędy szedłem, pamiętam. I tam chyba właśnie jest twierdza przy tym wodospadzie.
Cyk, cyk, cyk. Albo i trochę dalej. No, za blisko niestety twierdzy żadnej nie znalazłem, a byłoby fajnie. Nawet wręcz bardzo fajnie by wtedy było. I chyba szedłem tędy. Niewykluczone. Złodziej! Ty, bo jak ja przez ciebie pigmena walnę, to masz koleś przerąbane. Dropił coś innego oprócz tego? Nie, nie dropnął. Niestety. Halo, no gdzie są te twierdze? Była tutaj jedna w okolicy, pamiętam bardzo dobrze. Tylko gdzie? Ja chyba mam... O, kolejny Enderman. Chyba nawet sobie gdzieś kordy zapisałem, także myślę, że to zobaczę, wezmę. Także trzecie cięcie w tym odcinku. Klaps. Nie, stąd już wezmę, wytnę. Dobra. <clears throat> Minecraft pliki. Screenshot. Mam zapisane, super. 100 na minus 14. No trochę nie w tą stronę poszedłem. Teraz tędy. Dobra. Już wiem, gdzie jest ta twierdza. Na szczęście pomyślałem i zrobiłem kordy. Zdjęcie kordów w sensie. Jakby tutaj zejść. Tędy. I zaraz już będziemy w twierdzy. Hop, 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 hop. Błagam, nie ocean lawy, nie ocean lawy. Uff. No, ale najlepiej też nie jest. Dam radę stąd zejść? Dam radę, okej. Nice. Nieco tu niebezpiecznie, no nie powiem.
Jolo. Cyk. A. Okej. Nie no, spoko. Zeskoczyłem. Właśnie z tej góry. Nie straszcie pigmeny. Liz. Już tam chyba widzę czarne szkielety. Wejdę tędy. A to gast strzela, goddammit. Gaściorze. Gaście jeden. Cyk. Ale nie dostał. Ja stąd nie schodzę. Nie tędy. Tędy schodzę. Nie, nie zdespawnił się nadal. Pajacer jeden. No dawaj, strzelaj. Cyk. Trafi! Pięknie. Dobra, wchodzimy do twierdzy. Tylko teraz problem w tym, że ja dosłownie nic tu nie widzę. Myślę, że wejdę tak tędy wezmę. O, już słychać blazy. Mam nadzieję, że żaden mnie nie zaskoczy tutaj. Po drodze. A najwyżej będziemy mieli spawner. Jeszcze chyba trochę wyżej. Naprawdę, ja tutaj dosłownie nic nie widzę. Muszę siedzieć zaraz obok monitora, żeby w ogóle cokolwiek tutaj zauważyć. A pochodni dużo nie wziąłem. Cyk, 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 cyk. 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 Jeszcze? Chodź tu, czarnuchu. Aj, zaraził mnie. Menda jedna. Dobra, ja sobie poczekam, aż mi Wither może przejdzie jednak. Jedna pochodnia to nie jest zbyt taki dobry wynik. Szkoda, że... Ale i tak drewno nie mam. Halo, hunger. Proszę się skończyć. 17 sekund jeszcze.
Te blazy to chyba pode mną gdzieś. Albo tutaj? Goddammit, ja autentycznie nic nie widzę. Tutaj. Cholera, żebym pochodni nie wziął. A Terrible Fortress. A, nie Terrible Fate. Dobra. Goddammit, ja... Kurde, nic. Nic a nic, naprawdę. Muszę być dosłownie, kurde, kilka centymetrów od tego. Od monitora. Nie no, jasna cholera. Tak się nie da. Ja wracam po tą pochodnię. O! O! Dobra. Już przynajmniej wiem, skąd te blazy było słychać. Szkoda, że nie ma Optifine'a. Przydałby się teraz. Znaczy jest, ale nie na 1.14.2. W tym problem właśnie. Cyk. Do drugiej łapki. Nie wziął, podpalił. Pajacer 1. O, skrzyneczka. No, dawaj, strzelaj. Dobra, leży kolejny. Skąd to strzelają, nie wiem. Ale nie dostałem nic takiego ciekawego, chociaż samą skrzynkę sobie wezmę. Tutaj jest kolejna. Ej no! Skąd one strzelają? Tam z dworu, halo. God damn it, naprawdę nic, a nic nie widzę. Nie zmyślam. Dobra, mogę tam zejść. Mogę dalej schodzić.
Kolejna skrzynka. Kolejna. O, brodawki. Jest to, co chciałem. Te pochodnie już mnie trochę wkurzają, ile ja mam siodeł, łocie. Trochę mnie już wkurzają te pochodnie. Chyba wrócę tu kiedy indziej. Takie mam myśli. Cyk. I schodzimy w dół. Tak odcinek już trwa no, około 13 minut. A wiem, że długich odcinków z Undergrounda póki co mam nadzieję, że kiedyś to się zmieni. Nie opłaca się po prostu nagrywać takich dłuższych. Także no nie będę tak robił. Teraz powinienem tak wpaść do tej lawy, nie wiem, ghast się nagle powinien zrespić albo pigman zbugować i mnie uderzyć, nie? Ale przynajmniej w końcu mogę się odsunąć od monitora. I cyk. Tutaj jeszcze więcej, a mi się zaraz skończy cobblestone. Oh shoot. Cyk. No i ghast. Oczywiście. Kto by się spodziewał, co? Kop, kop. Kop, kop, kop. 10, mam nadzieję, że to wystarczy. Gdzie ten gaścior? Nie wiem, ale na szczęście nie po mojej stronie. I teraz fastem wracamy. O. Exp. A to tutaj ten ghast zginął, dobra. O, proch się przyda. No halo, gro, nie laguj tak. Co się z tobą dzieje? Tego glowstone'a to ja też sobie kiedyś tutaj pozbieram, wezmę, jak mi będzie potrzebny. Mam w końcu caluśki nether dla siebie, także God, dzisiaj mi wysławianie idzie dobrze, ale z kolei nos nieco, no, przeszkadza. Ale jest progres, jest progres, jak widzicie. Może w końcu nauczę się mówić, haha. Tutaj jest pochodnia. Dobra, tamtędy. Cyk, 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 cyk. I w górę. Hop, hop i hop. Teraz tam. Nie, już widzę, że ten kwarc jest nad przepaścią, także chyba go sobie odpuszczę póki co. Szczególnie, że nie jest mi jakoś super potrzebny. Tutaj takie schodki. Co z tego, że można obejść naokoło. Chyba, z tego co pamiętam. A tutaj kolejne schodki. I tam na górze już powinien być portal. Zaraz. Także no, taka króciutka wyprawa do Netheru. Myślę, że tutaj już się pożegnamy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, napiszcie komentarz z opinią, co ewentualnie mógłbym poprawić lub zmienić zupełnie. A tymczasem my się widzimy już niedługo w kolejnych odcinkach i w tym tygodniu w końcu live'ach. Elo, elo.